Dzisiaj przygotowałem coś ekstra, żeby zdobywać takie puchary dla pana Adama. Pan Adam mieszka na Podkarpaciu, czyli warunki bardzo trudne do lotu. Podjął decyzję, że zakupi sobie trzech wyżymaczy nakrapianych i trzech niebieskich żniwiarzy, czyli miks, który razem połączy i będzie mocno atakować. Spójrzmy zatem, co tutaj wybrał sobie ze słonecznego gołębnika. Na początek zobaczymy grupkę wyżymaczy. Te gołąbki jeszcze są młodziutkie, to jest dwadzieścia cztery dni. Tutaj w tym wypadku czarne stopy, ale bardzo urokliwe. Czyli mamy jednego wyżymacza. Ten żniwny rzut jest szczególnie interesujący. Tutaj drugi ze strzałkiem przy oku. Ta zdrowotność jest bez zarzutu. Już samodzielnie jedzą, ponieważ do celek wkładam gliniane miseczki i one naśladują rodziców. Tutaj nakrapiana główka, czyli ten gołąbek jest tutaj typowym przedstawicielem linii wyżymaczy. A więc do prezentacji, proszę bardzo. I jeszcze jednego asiorka. Jak zawsze powtarzam, te ogony to są jedno piórko, czyli klasa sama w sobie. Samiczka, również białe piórko koło oka, czyli deluxe. No i grupka żniwiarzy, czyli gołębi na krótki i średni dystans. I jak to bywa u Ryszarda, muskulatura bez zarzutu, ponieważ ona uzewnętrznia się tym doskonale ściągniętym ogonkiem. Te żniwiarze już były na dachu, czyli one już pójdą do wolierki, natomiast wyżymacze jeszcze nie. No i kolejny przedstawiciel żniwiarzy. One troszeczkę mogą się niepokoić, ponieważ ta klatka jest widna. No i kolejny rodzynek z linii Ryszarda. Dodam, że nie tak dawno jeden z hodowców telefonował, opowiadając o rewelacyjnych wynikach grupy gołębi uzyskanych ode mnie. Czyli Adam zamówił sobie sześć gołąbków, ale Ryszard dorzuca od siebie jeszcze dwa, czyli łącznie osiem sztuk. I tutaj ta cena była Niezbyt wysoka, ponieważ hodowca no, nie dysponuje zbyt dużą kasą, a chciałby się wzbogacić o coś ekstra deluxe. Więc Ryszard wychodzi naprzeciw różnym oczekiwaniom. Dla przykładu w przyszłym tygodniu podeślę prezent dla chłopca, który ma dopiero jedenaście lat, ale tato jest sponsorem. Tam poleciłem symbolicznie, po prostu żeby dać mu wzorzec, jak ma wyglądać dobry gołąb. A więc spójrzmy z bliska, jak ta doskonała grupa miks wyżymaczy i żniwiarzy Ryszarda wygląda. No, bardzo urodziwe gołąbki. Ta zdrowotność jest tutaj utrzymana przez cały rok. Dodam tylko, że nie stosuję żadnej chemii. Wszystko odbywa się na naturalnych produktach, a przede wszystkim na różnorodności, bogactwie ziaren z firmy Eupol. I tutaj również świadczy to o dobrej jakości. No, żniwiarze troszeczkę by już polatały, ponieważ one już troszkę na koło domu latały, natomiast ta grupka dopiero od taty, ponieważ już rodziców rozdzieliłem, tato się opiekował tymi swoimi młódkami, czyli dwa razy dwa. Zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.